Mokre, co?
Lenovo! Ładny?
Bardzo ładne.
Piękny. To już trzeci chyba, tak? Czy, czy drugi? Nie wiem.
Drugi.
O ja wiem.
Cały śnieg żeście wykorzystały z tego bałwana.
I tego pniaka żeście tu przytargali?
Tak.
Tak. Skąd go przytargaliście?
Tylko z tymi pniakami to uważajcie, żeby wam się tam nie rozsypały te duże, żeby was nie przygniotły.
No tak, ale to było takie już...
Dobra.
To była luza. Ładny jest.
Po to wam była czapka.
Bardzo ładne.
Ładnie wygląda.
Ty cała mokra jesteś, koleżanko.
No ale właśnie ja chciałam mieć bałwana tu.
No to dobrze, niech sobie stoi, jest piękny. Zostawcie go sobie. To czemu go niszczysz?
Gawrońska, weź no tu spójrz. O.
Tak, tylko żeby był biały śnieg.
Aha, no to będzie ciężko. Nie jest wam zimno?
Właśnie ja chcę iść do idziemy?
No to się zastanówcie.
To chodźcie się zagrzeć.
Ja jestem. Już?
Ale nie niszczcie go na razie.
O, jest gwiazda.
Nie, będzie ładnie. Ale mega fajne będzie. Mamo, a ty widziałaś naszego małego?
Dobra, to i tak... Co?
Mały wpadł do wody.
Widziałam, tak to tam pokazywał zdjęcia.
Zrobiłem zdjęcia, wysłałem mamie też. Superowo to wyszło.
Niech Hania żałuje, że nie przyjechała.
Ale Hania na pewno żałuje, no nie mów tak, bo ona chciała bardzo przyjechać.
Tak sobie kiciole odpo- odpoczywają. Tutaj druga towarzyszyła dzieciakom, jak robiły bałwany i wrzucały je do oczka. Kochany kiciol. Na górze ekipa coś ogląda. Ktoś tu whisky nie dopił.
No. To wygląda, nie?
Barbaro, mów co robisz, Zaro.
Co? No, zakwas będę stawiać.
No zakwas. Tak jak w tytule Państwo już przeczytaliście pewnie. Mm-hmm. Śnieg niby jest na minusie, ale jednak topnieje.
No, dzieciaki po prostu większość śniegu zużyły do bałwanów, więc...
I to tak. Mm-hmm.
Tego nie widać.
Jaki jest twój sekret na to, żeby nie pleśniał?
Co? Zakwas?
Tak.
No, musi być... Buraki muszą być przykryte płynem, nie? Nie wiem, jakoś... Kiedyś mi spleśniał, nie wiem dlaczego. Potem kilka razy zrobiłam i nie spleśniał. Nie wiem tak do końca.
Szczerze, ym, nie robię tutaj, wiesz, nie, nie, nie studiuję tego zagadnienia jakoś szczególnie. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie, no to się zrobi następny.
Musisz głośniej, bo ja bardziej słyszę na górze. Dzieciaki!
Możecie nie krzyczeć!
Możecie ciszej trochę?
Yy, mówię, że wyjdzie to wyjdzie, jak, się, jak nie wyjdzie, to się zrobi następne. Chociaż ostatnie zawsze wychodziły.
No.
Zaraz mi ktoś powie, że za dużo albo za mało czegoś. Yy, zawsze robię więcej przypraw, więcej czosnku, tak samo do ogórków, tak samo do, yy, do zakwasu.
Ale wystarczy, że ktoś napisze, że tak się nie robi, że on tak nie robi.
Nie wiem.
I wtedy już nie masz pola jakby.
I tak się nie robi. <laughs>
Tak czy siak, no wiemy, że część z Państwa naprawdę tak chce nam pomóc, a nie tylko zwrócić uwagę i wyśmiać.
Tak.
Ale zarzucacie nam często zły odbiór komentarzy, a sami widzimy, że to wy nie umiecie często dobrze odczytać, ani, ani użyć dobrej formy. Nie mówię, że wszyscy, wiadomo, ale zdarzają się tacy, którzy z uporem nam coś tłumaczą, a tak naprawdę to no, nie powinni. Mniejsza o to. Tak czy siak, dziękujemy za wszystkie dobre komentarze. A szczególnie dziękujemy za komentarze, tam były co do Maroko.
No, jeszcze nie czytałam któreś.
Pisałem tam właśnie, bo ty to ostatnio...
Właśnie niektórzy myślicie, że to ja odpisuję, to wcale nie ja, hello.
A to ja odpisuję.
<laughs> Ja rzadko odpisuję, bardzo rzadko.
W imieniu... I nie dziwię się.
Bardzo rzadko. Nie dlatego, że was olewam, tylko po prostu dlatego, że cenię sobie spokój. Kiedyś odpisywałam właśnie na większość komentarzy.
Mhm. Ale no już tak.
I się za bardzo wczuwałam w to i...
To nie jest, Basiula, nie, nie, nie. Te dyskusje, te złe z, od razu z początku, one nigdy nie wyjdą na dobre. Choćbyś nie wiem jak się starała, to, to nie, to nie ma sensu.
Tak jest. Więc...
Władek!
Ale słuchajcie, bawicie się tylko u góry, halo!
Nie, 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 nie! Kto tutaj jest? Na górze, dobra?
No tak to będziemy mieli, wiesz, zaraz wszędzie.
No bo tu będą non-stop, tak, latać i się drzeć. Tam na górze i tak mają.
No, spore pole do popisu.
Mm-hmm. Jest dopiero jedenasta za piętnaście, a
No, mówiłam rano, nie?
tak. A czujemy się jakby, jakbyśmy już większą część dnia mieli za sobą. A tu większa część dnia przed nami. Tak. Większa połowa. Zaraz jeszcze się, zanim się umyję, to pójdę po drewno.
No.
Wyselekcjonuję odpowiednie kawałki. No i będziemy palić, palić. Proszę ja ciebie.
Mm-hmm.
Może by je w mniejsze kawałki kroić?
Po co?
No żeby więcej oddały, nie?
Można.
Ja tak zawsze robię.
Jesteś jak ci komentujący.
Więc to jest, to jest chyba najlepszy sposób, prawda? Zgodzisz się, prawda?
Oczywiście.
No.
Z tobą się nie zgodzić.
<laughs> Dzisiaj grzecznie jesteśmy w tych docinkach. Hmm? Chwilowo.
A, się rozpędzimy.
Moja królowo.
Czekam na ciąg dalszy.
Mniejsze, mniejsze, złociutka. Tak jak obiecałaś.
Się nie będę tutaj, wiesz, pieścić z nimi bardzo.
Ale nie chcesz, żeby oddały więcej smaku?
No przecież już są małe, no. Co mam ci w kosteczkę posiekać?
No można przecież je jeszcze mniejsze zrobić.
Nie, no bez jaj, Pawciu.
Tak po prostu, żeby się uprzeć?
No przecież kroję drobno, no będę stała i kroiła te buraki, nie wiem po co.
No to tak jakby ten potencjał chyba został.
Co różnica, no i tak tłuszczą i tak. Nie wiem, robię tak jak twoja mama, wiesz? No i już przestań dyskutować.
A, nie, no to dobra, to cofam wszystko. Du, du, du.
Dobra, to, to nie krój w ogóle.
Właśnie dlatego wolę w kuchni być sama, nie? Bo jak mi się stoi nad głową i wiesz co robi.
No ale kto by tworzył ten wartościowy materiał wtedy?
Czemu ja tego nie wrzucam, halo?
Za dużo czosnku dajesz, nie daje się tyle. Do ogórków tak zawsze, nie? Było, było pisane.
Tak. Ty nie dajesz tyle. I koniec. Po temacie. A ja daję, no i co?
No, nie daje się. Ale my dajemy. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Witajcie, kochani, po przerwie.
A, jest jeszcze, też, były też takie teorie, znaczy teorie. Czosnku też nie trzeba obierać. Wiem, że nie trzeba. <laughs> Jakby to.
No ale później fajnie, fajnie go zjeść.
Do ogórków też nie trzeba. I też wiem.
Jak jest obrany. I to jest pode mnie robione jakby co.
No tak.
Jeden będzie pod widzów. I to, że teraz to mówimy, to weźcie, nie odbierajcie tego tak, że znowu nam się nie podoba. Mówimy tylko o tych komentarzach, które są pisane w wiadomym celu.
Nie, my się śmiejemy tylko z tego.
Z całej reszty jesteśmy bardzo zadowoleni i za nie dziękujemy.
To znaczy, w ogóle my to wiemy przeważnie. Cokolwiek byśmy nie nagrywali, to my wiemy, jakie będą komentarze.
Tak, tak. No i wiemy, kto je napisze.
Nie, już ciężko nas zaskoczyć, naprawdę.
Bo mamy, mamy takich etatowych, których utrzymujemy.
<laughs> Tak jak mi pewnie ktoś zaraz napisze, że na przykład buraków nie umyłam. Ja umyłam je wcześniej, jakby co. Ale już myślałam przed chwilą, że zaraz będzie, wiesz.
Ale nawet jeśli to powiesz, to i tak ktoś to napisze. To mniejsza o to.
Mm.
Się ciesz, że nie jesteś taką Natalią, tą co gotuje.
Ta to ma przerąbane.
Bo, bo tato ma dopiero przerąbane. Przecież widzieliśmy kiedyś, co jej ludzie wypisują. Czego, co źle robi, na czym się nie zna i w ogóle...
Znaczy na wszystkim wszystko robi źle i na niczym się nie zna.
No. A wystarczyłoby, żeby nie nagrywała tych filmików i, i wtedy już by umiała.
No i wszyscy byliby zadowoleni. No.
Za ładna jest. Za fajne ma życie.
A, to też przeszkadza. No, za dużo wyjeżdża. Dzień dobry.
Jak się nazywa ta taka piosenka, co ty tak lubisz, ten, z tą taką panią, co ma takie loki?
Loki?
No to, co wczoraj, to, co zawsze puszczasz, to twoje ulubione to takie.
Ale ja mam dużo takich piosenek. Zależy od sytuacji, kiedy ja to puszczam.
To, co wczoraj, no.
Szybkie czy wolne?
Jak gotowałaś.
To nie jest piosenka, to jest taka playlista, którą sobie, ta, co sobie puszczamy, ta soulowa play, playlista taka.
No to jak to się nazywa?
Eee...
A chcesz sobie włączyć, czy co?
No, a to jak to się nazywa?
Musisz sobie wpisać, dobra, ja ci zaraz pomogę.
To ja ci zaraz, ja ci zaraz, daj mi karteczkę, to ci napiszę. I sobie weźmiesz to na górę.
Musisz to wpisać i sobie znajdziesz wtedy.
Malutką karteczkę, tak. Długopisiczek. Obojętnie, tutaj jakiś leży pewnie. Może być ten. O, ołóweczek. Dobrze. Przytrzyma tę kartkę.
Przytrzymałam kartkę.
A tak się śmiałaś, cwaniaro ty.
Aha.
A klimacik jest, nie?
I tam ci wyskoczą różne.
To zobaczysz tą właśnie.
No, ale no rozpoznasz sobie po miniaturce, nie?
No wiem. Jak mam jej nie rozpoznać?
No właśnie.
Bo jak wczoraj poszliście na basen, to włączyłam sobie tę playlistę, coś tu robiłam w kuchni.
No jak wróciliśmy, to jeszcze leciała.
No to jest taka dobra w tle sobie muzyczka leci klimatyczna.
I to jest taka playlista, no.
Głównie jesienno-zimowa, ale w sumie zdarzało się, że i w Dubaju jej słuchaliśmy.
No właśnie, to było niesamowite, że przy trzydziestu pięciu stopniach tak, pasowała nam i się czuliśmy bardzo przyjemnie.
E, i to też było fajne. Też pasowała, nie? E...
To są takie nasze rodzinne.
Oj, udało się?
Ajajaj. Nie, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
No pójdziemy sobie fartuszek sprawdzić. Jak prawdziwa pani domu. Ja będę tylko gotować i sprzątać, wszystko w fartuszku.
No. Po domce.
Po, no.
No.
Ale nie, są teraz takie fajne, fancy fartuszki już można, wiesz, nie ma lipy. Można sobie kupić takie coś.
Jak się będziesz dobrze sprawowała, to ci kupię.
I warto.
Do tej szczotki jeszcze dostaniesz podomkę. Jakby co, to był żart. A czemu ty płaczesz?
<laughs> Dobra.
Z czego ha?
O, lubię to. <laughs> Kojarzy mi się dobrze. No, do tego.
Najlepsza na świecie jest miłość w klozecie. A każdy szalet jest pełen zalet.
A to a propos.
Ani P Z U, ani P K P, tylko, tylko W C.
Najlepsza na świecie. A jeszcze był dobry tydzień masa, rzeźba forma, weekend kryształ, to jest norma.
O, to...
Kiedyś to nałogowo śpiewałem, ale to było tak rok temu.
Gdzieś to usłyszeli.
W Sardynii to śpiewałem. Na Sardynii, przepraszam, na Sardynii.
Gdzieś to... W jakimś, jakimś filmiku to usłyszeliśmy.
No.
Um.
Rzeźba forma. Władek to śpiewał nawet.
No. O, urosło mi to.
Nie wsypie się tyle. <laughs> O, to chyba w tytule zrobię. Nie robi się tak. <laughs> Tak, żeby od razu było wiadomo. Żeby zamknąć. Żeby nie dać pola. A pole i tak się znajduje.
A oto też y, ciągle słyszę bóle.
O co?
Proszę.
O co?
Ja nie przykrywam garnku.
A przykrywa się, tak? Nie, no ja nie wiem. No.
<laughs>
Ja już na kuchni nie pracuję od hu, hu, hu. Tydzień masa, rzeźba forma. O, żeby mi nie weszło jak New Kids on the Block ostatnio w Dubaju.
O Jezu, ale mnie męczyło później, chyba trzy dni nie chodziłam.
<laughs> Step by step. <laughs> Oh baby. Zaraz sobie włączymy.
Aż byś wiedział. I Lionela tam nie słucham.
Lionel Richie już mi się kojarzy z Dubajem i z tryskającą fontanną. <laughs>
Jezu.
Ach, powiedziałem to nad moją kochaną panną.
Gdzie idzie? <laughs> Wariat.
Kocham cię, mimo wszystko.
O, mimo wszystko właśnie.
Mimo że nie zasłużyłaś. Wczoraj to walnęliśmy. To był cytat, jakby co. Zakazany, bo to jest chyba za- zakaz.
Bo to jest zakaz, zakazany z filmu, no.
Ale ktoś dobrze napisał, że oni się śmieją z byle czego. I to jest akurat prawda.
A to jest zbrodnia.
A z siebie to już jak tylko się da.
To jest po prostu, dla niektórych to jest już koniec świata.
To tacy ludzie, tacy ludzie nie powinni oglądać, nie wiem, Monty Pythona, yy, Żywotu Briana nie powinni oglądać yy, i różnych innych rzeczy.
Co znaczy śmiać byle czego?
Szczególnie właśnie ten angielski humor jest przecież taki pieprznięty, nie?
Wiesz co, nie wiem. To twój jest jeszcze gorszy.
Bo jest mieszanką różnych. Ma różne naleciałości.
Mm.
Śliwka?
Mhm.
W czym? W czekoladzie.
Mhm.
Przy nim czuła się jak w Bagdadzie, jadła śliwki w czekoladzie.
Nie tak było. Taki migdałowy jest taki smak w ogóle.
Bardzo dobrze, migdały tutaj.
Mm. Znawca się odezwał.
Ja lubię migdały. Z dziewczyn to najbardziej... Nie, dobra, dobra, już skończę.
Migdały.
<laughs>
Mhm.
Ale wielu osobom już powiedziałem, że z dziewczyn najbardziej lubię Iwony. Raz Iwon.
Dobra, nie wszystko. Naprawdę to powiedziałeś? Myślę.
Ale nie kamerowałem siebie, to nie wiadomo, kto to mówił. A pamiętasz takiego mema, jak ale były upały, ale upały?
Pamiętam.
La, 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 la.
Wszystkie najgłupsze.
Mam zapisane.
Tak.
Wiem, jak ich szukać.
Przez ciebie.
Wiem, jak się poruszać w tym gąszczu. I wiem, jak wyłuskać coś naprawdę wartościowego w tym świecie.
Mm.
Nie jest to łatwe.
Mm.
Ale mając odpowiednie narzędzia i przede wszystkim gust, smak, prawda, i doświadczenie, można znaleźć coś ekstra.
Mhm.
Za nieduże pieniądze.
<laughs>
<laughs>
Dobra, mogę to zostawić chyba. Napiję się od Klary.
Nie ściemniej, to łycha jest.
Jak to wygląda, nie?
No.
Te szklanki to też mamy, w ogóle szklanki, kieliszki mamy do wymiany. Znaczy do kupienia po prostu. <laughs> Bo nie mamy. Że to coś się nie nadaje w ogóle do niczego, to już powinno być wyrzucone.
Dobra szklanka, co ty mówisz? I z drugiej strony i już jest okej.
Oj, dobra.
Pamiętasz w tym roaście jednym, jak ktoś powiedział a propos szklanki, że ten drugi gość to jest taki pieprznięty optymista, bo dla niego szklanka zawsze jest do połowy pęknięta w dupie.
A tak. A propos, właśnie mi się przypomniało, jak oglądaliśmy też jest taki gość, nie wiem jak on się nazywa, mm, sparaliżowany chyba.
Yy, Łukasz chyba, no wiem.
E, taki właśnie, nie wiem, stand-upista, czy jak ktoś tam mówi, <laughs> stand-uper.
Stand-uper, no.
Mm, I gość ma tak zarąbiste poczucie humoru i taki dystans do siebie i w ogóle do tej sytuacji, w jakiej jest.
No.
E, bardzo mądry gość zresztą, wydaje się. Tak.
Psychoterapeuta.
Tak. E, i, I to właśnie a propos tego, że się śmiejemy, jak ktoś tak to odebrał, że się śmiejemy z, nie wiem, czy z filmu, czy z jakiegoś problemu, no to on by chyba, nie wiem, powinien dostać zakaz pokazywania się publicznie, wypowiadania w taki sposób, jak to robi.
To on to by miał w ogóle jakiegoś bana w ogóle u, u wszystkich. No.
E,
Bo on też może innych niepełnosprawnych obrazić.
no ale nie, on może, bo on sam jest niepełnosprawny, to już wiesz, trochę inaczej się może na to patrzy. Nie wiem. Ale no, pokazuje, że można mieć pięknie...
Ale jak, jak my się nabijamy z siebie, że coś zrobimy, no to my to naprawdę zrobiliśmy, tak?
No tak.
No to halo.
Ale on pięknie pokazuje, jak, jakie można mieć poczucie humoru i jakie każdy powinien mieć. W sensie, no, Wiesz, żeby mieć, fajnie jest mieć dystans do siebie po prostu, no.
I nie, dobrze, że on pokazuje, że, że da się, tak. I że, że da się i że i da się żyć w ten sposób.
Przecież my jak się spotykamy tutaj z tymi naszymi
No, to się najczęściej się przez siebie śmiejemy.
psia psi, to najlepsze są y, zawsze, a że się, śmiejemy się cały czas i dziewięćdziesiąt procent tych śmiechów <laughs> to jest, kiedy śmiejemy się sami z siebie.
Jedno z drugiego, albo jedno z siebie, tak.
Albo jedno z drugiego. <laughs>
I zachęca wszystkich do śmiania z, z siebie samego.
Tak.
No dobrze, wracamy do Milesa, czy tutaj coś innego puszczamy? Jaworowiczowa śpi, tak samo jak Kitenzo. Patrz.
Muszę Borowiczową to męczyć, bo ona jest taka śmieszna do męczenia.
Co ona się? Eluśka!
Siemka!
Elżbieta Jaworowicz? Eluśka, tak?
A musisz?
Eluśka była w filmie Wesele.
O, ale już jej się oczy zamknęły.
Eluśka! Co?
Już oczy zamykać. Co tam nie no? Jak w tej Polsce naszej? Ci się podoba? Co? Fajna jej ma?
Mhm. Da się zarobić? W paszczu pięćdziesiąt.
<laughs> Ja cię dobra skończyła. <laughs> Oj, kitku. Nie, żeś trafiła.
Co żeś zrobiła?
Właśnie ten sam mi się wyszedł.
Do kogo trafiła?
Wypiłeś kawę? Czy wylewać?
Pijesz to, to bo wyleję. Yy, wylewać, no nie będę pił takich, takich resztek. Za kogo ty mnie masz?
To jeszcze są resztki, to się kwalifikuje jeszcze jak, jako prawie cała kawa.
Ty to możesz pić, wiadomo.
Dobrze, proszę.
Ani w P Z U, ani w P K P, tylko, tylko W C.
Skończysz już. Wiesz, jak ładnie przykryłam? Się w ogóle przykryta.
Przykrywanie to już jest bardzo blisko pokrywania. Ten kierunek mi się bardzo podoba.
Już naprawdę darowałbyś sobie ten, ten kierunek.
Jak to było? Jak to było?
<laughs> To było.
Zachowajcie tę wulgarność dla siebie. Nie mamy zamiaru.
Wulgarność.
Co ty tak trzepiesz?
Ćwiczę.
<laughs> O! Aha, to stąd.
Kończymy już.
Dobra, kończymy.
Hmm.
Bo się wykończymy. Dobrze, proszę Państwa. O, ale zrzut. Czy to było złożenie w smarkofagu?
Smarkofagu. O, pranie miałam.
Co zrobić? Powiesić?
Wyjąć.
Mm, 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 mm.